Jeżeli istnieje jakaś pozaziemska cywilizacja, to tak sobie właśnie wyobrażam jej taniec. To było absolutnie kosmiczne i piękne. Aneta Pasternak, masażystka twarzy Kobido 5D. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest z nami również Jadwiga, modelka, która się teraz relaksuje.
Jadziu, żyjesz? Znaczy, nie śpisz?
Wiecie co? Śpię już prawie. Jak będę chrapać, to mi przerwijcie.
Dobra.
Dobra, dobra, to ty sobie leż, a my, Aneta, zapytamy cię przede wszystkim o to, czym jest Kobido 5D.
5D to są moje autorskie techniki połączone z technikami z całego świata tak naprawdę, czyli techniki z masażu i chińskiego, japońskiego, koreańskiego. Cała esencja plus moje autorskie. Tak powstało Kobido 5D.
Anetko, bo ty już wygrywasz mistrzostwa w tym, ale skąd wpadłaś na pomysł, albo co takiego się zrodziło w twojej głowie, że postanowiłaś połączyć różne techniki jeszcze z techniką tańca, bo ten taniec towarzyszy temu masażowi, twój taniec.
Tak, towarzyszy masażowi. Jest to zrobione po to, żeby dbać o swój kręgosłup, czyli żeby zachować ergonomię ciała. Także bardzo ważne to jest. A to, że lubię taniec, to <laughs> połączyłam właśnie techniki masażu Kobido z ruchami tanecznymi.
Dla kogo, Aneta, jest Kobido?
Kobido tak naprawdę jest dla wszystkich. Dla osób, które chcą się i zrelaksować, podjędrnić skórę, owal twarzy poprawić. Także wszyscy mogą korzystać. I osoby młode, i starsze.
Mhm.
Nie łapiesz zadyszki, czekaj, nie łapiesz zadyszki, tańcząc?
A ile... Tak.
Nie, nie.
Nie?
No właśnie, bo zwróć uwagę na jej pozycję. To musi nie być łatwe, prawda?
Tak.
Skupiasz się na masażu, ale też skupiasz się na stabilności swojej, prawda?
Nie jest to. Tak. Musi to być zachowane, trzeba mieć mocne nogi.
Aha.
Także muszę też pracować nad tym, żeby były wzmocnione. Nie powiem, że jest to trudne, raczej nie łapię zadyszki, ale jednak trzeba wziąć pod uwagę, że długi masaż mógłby troszkę przeszkodzić, że tak powiem, w tym.
Dziewczyna jeszcze mówi do tego.
Tak, tak, tak. To jest 6D już. <laughs> Słuchajcie, Czy to, Anetka, bo wiele osób, które zajmują się masażem Kobido, które także były w naszym studiu i mówiły, opowiadały o tym, mówiły o tym jako o technice, która w niektórych sytuacjach, kiedy jest stosowana często, może zastąpić medycynę estetyczną i że te kobiety potrafią bardzo pięknie wyglądać, nie bez skalpela, tylko właśnie dzięki temu, że są masowane.
Mhm.
Przesada czy nie?
Można bardzo dużo poprawić w wyglądzie twarzy przez masaż, czyli i ujędrnić skórę, cofnąć troszkę proces starzenia, podnieść owal twarzy, poprawić ukrwienie. Natomiast no, nie jest to, że tak powiem,
Mhm.
efekt jakby chirurgii plastycznej też, no
Jasna sprawa. Jasna sprawa.
Na szczęście, bo jest to bardzo naturalne wtedy.
wiadomo, na szczęście.
Właśnie.
Natomiast bardzo dużo można sobie poprawić tutaj właśnie w wyglądzie twarzy.
Mhm.
Także
Anetko, czy w przypadku tego masażu Kobido stosujesz też techniki transbukalne? Ja teraz takiego trudnego słowa użyłam, ale sama chodzę na takie, ponieważ pracuję z logopedą i to też wymaga pracy od środka, czyli czy masujesz też twarz od środka te mięśnie?
Ja!
oczywiście, że tak.
Mhm.
Masaż transbukalny jest masażem, który rozluźnia mięśnie, napięcia mięśniowe, które są powodem właśnie opadającego owalu twarzy, między innymi zaciskania zębów, szczęki, prawda? Więc można sobie masażem transbukalnym bardzo dużo poprawić i również estetykę. Odwzorowuje się to na estetyce później twarzy, czyli mięśnie, które są odpowiedzialne za to, że trzymają ten owal, idą do góry bardziej.
Tak. Tylko trzeba być na to otwartym, bo ja uprzedzę, to może zdziwić na wizycie, że na przykład kobieta czy mężczyzna, który wykonuje zabieg, wkłada paluszki nam do buzi na przykład. To się dzieje.
Można być zdziwionym, tak.
Można być, ale to jest bardzo dobry i skuteczny zabieg.
Jadzinka, pobudka.
<laughs>
Nie.
No.
<laughs> Ale nie chrapiesz, nie chrapiesz.
Powiedz, ale powiedz, to boli czy nie?
Nie, to jest tak przyjemne, Boże. To jest cudowne.
O. Super. No to ty sobie...
To nie kończcie, słuchajcie, trzeba jeszcze zadać pytanie jakieś.
Nie, słuchaj, Aneta jest zakontraktowana do 11:15, naprawdę.
Nie. I ona ciągle tańczy, słuchaj.
Tak. Nie, ale spokojnie, czyli jeszcze 2 godzinki przed tobą prawie.
O Jezu, cudownie. Oj, tak, o.
A lubisz masaż? Masaże w ogóle?
Ja?
No.
Bardzo.
A ty?
Tak.
A kto nie lubi?
O, ja kocham, ja
Tak?
No właśnie.
kocham. A ty?
Ej, ja? No właśnie nie.
Jak to nie? Dlaczego nie? Nie lubisz, jak ktoś cię tak smyra?
No nie. Nie, znaczy w ogóle nie.
Szok.
No, naprawdę.
Szok i niedowierzanie, drodzy Państwo.
Ja wiem, że jestem pewnie tym jednym na 1000, tak.
Ewenementem.
Mniejszości.
Nie, on to mówi po to, żeby tu się znaleźć zamiast mnie i żeby zobaczyć, jakie to miłe.
Tak.
O nie, nie.
Masz mnie, Jaćka, masz mnie.
Cześć, tu Dorota.
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry, tvn.pl.